Witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na szybki hit tosty z awokado, pieczarkami i szpinakiem. To pyszna przekąska gotowa w mgnieniu oka. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie tostów rozpoczynamy od pokrojenia oczyszczonych pieczarek w plastry. Na patelnię z niewielką ilością rozgrzanego oleju wrzucamy pokrojone pieczarki i smażymy je około 5 minut, często mieszając. Pod koniec smażenia pieczarki doprawiamy solą i czarnym pieprzem, zdejmujemy z ognia, po czym studzimy. Kromki chleba delikatnie opiekamy z obu stron na suchej patelni. Obrane awokado kroimy w plastry. Jedną część kromki smarujemy serkiem. Na warstwie serka układamy pokrojone awokado. Następnie umieszczamy warstwę pieczarek, a na pieczarkach układamy liście szpinaku. Wierzch przykrywamy drugą kromką chleba i od razu podajemy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.